Kiedy ciemno jest na dworze, wtedy każdy puszki zbierać może. Obejrzałem dzisiaj film kolegi Marcina 87 z Pułtuska, kiedy wybrał się na puszki o poranku dzisiejszego dnia, dzisiaj niedziela 24. Ok, przygotowany jestem odpowiednio, mam duży worek, <clears throat> mam latarkę czołówkę, jak widzicie. No idziemy pozbierać troszeczkę przed spaniem puszek. Zachciało mi się robić zbieranie. Tu u góry jest taki zakątek odwiedzany przez różnych dziwnych ludzi, którym się w życiu nudzi. I tutaj jest też kosz na śmieci. Zobaczymy. No, jak się im nudzi, butelki rozbijają, zamiast do kosza wrzucić. Puszek nie ma za wiele, przyjaciele, bo jest taka pora roku, że nie ma ich co kroku. Powiedziałem ostatnio na filmie, że nie będę zbierał złomu, bo jest zimno, zima, coś takiego. Powiedziałem na kanale u zawodowego, ale dobrze wpadła? Nie, obok. Widzicie? Zapomniałbym pieniędzy. <laughs> Tak to jest, jak się ma tylko dwie ręce. Jedną trzyma się telefon, drugą się trzyma sakiewkę z pieniędzmi. Ach. Oczywiście, że będziemy zbierać złom. Wiem, że niektórzy już jak to usłyszeli, się ucieszyli chyba. Właśnie z nimi chciałbym się rozliczyć przed końcem roku. To są takie osoby, które domagały się zwrotu pieniędzy, wiecie, i otrzymają. Oczywiście nie z tej zbiórki, która się zakończyła ostatnio sukcesem, tylko z innych pieniędzy. Jakiś worek tutaj na tym koszu. Ludzie. Chyba ze śmieciami. Czy z puszkami? Z puszkami to jest. Chyba. O, coś tam. Ale ja tego tu nie będę rozwalał. Tak samo jak Marcin 87. Też stwierdził, że nie będzie rozwalał takich konstrukcji. Także rozliczę się z tymi <clears throat> osobnikami, którzy tam gdzieś kiedyś coś krzyczeli, że pieniądze by z powrotem chcieli. Jesteśmy nad Olzą w Cieszynie, nad rzeką graniczną. Tam po drugiej stronie, gdzie światło płonie, to już Czeska Republika, a my zaglądamy do śmietnika kolejnego. Mam latarkę Viox. O!
Tutaj dobrobyt. Latarkę Viox, taką czołówkę. Kiedyś ktoś mi wysłał, dostałem od jakiegoś widza. I tak się mi spodobała, że kupiłem 5 sztuk i rozdałem. Także a propos rozdawania, chciałbym na 5000 subskrypcji rozdać 5 nagród. Napiszcie mi, moi wspaniali, co byście chętnie dostali. I ta latarka ma taki tryb, że jak się machnie ręką, o, to się zaświeca i jak się machnie ręką, to gaśnie. Jest to bardzo wygodne właśnie. Tutaj nic, żadnej oferty ciekawej. Idziemy dalej, więc machniemy, idziemy. Także jak wspominałem, chciałbym do końca roku pozakończać sprawy z pewnym środowiskiem. O, nie ma nic ciekawego. I od nowego roku działać na kanale w nowej formule, wiecie, tylko skupić się na tym, co jest napisane u mnie na kanale, czyli złom i puszki. Żadnych, wiecie, takich rzeczy już poza puszkowo-złomowych, tylko skupić się na tym zbieraniu, tak? I przejść z czasem na zawodowstwo, stać się zawodowym zbieraczem złomu, ponieważ nie chce mi się wyjeżdżać na tydzień z domu. Mam taką pracę, wiecie, jest fajna, tylko że nie ma tam możliwości zbierania, wiecie, puszek ani złomu, bo nie mam gdzie to trzymać w aucie. Mogę jedynie za sobą wziąć wykrywacz metalu, ponieważ, wiecie, biżuteria <laughs> nie zajmuje dużo miejsca, nie? Biżuteria, moi drodzy, wejdziemy na górkę. Warto było? Nie warto. Tam następny. Biżuteria się zmieści w kieszeni, tak? Jakby znalazł złotą obrączkę, to ona tam dużo miejsca nie zajmuje, a sporo kosztuje. Także wykrywacz metalu jak najbardziej. Na zimę. Kuku, pusto. Ale to jest spacer też po to, żeby z wami pogadać, nie tylko żeby puszki zbierać, chociaż puszki zbierać należy, bo jak pieniądz leży, to podnieść go należy. Moi drodzy, jest przyjemna pogoda, wiaterek trochę taki chłodny, ale mrozu nie ma. Kto się nie poddaje, pieniądze dostaje. Pieniądze aluminiowe. Łatwe do zdobycia. Chodź do worka. Chodź do koleżanek. No nie chcę. Worek się ugina. Puszka skoczyła. Nie wiem, chyba z 5 sztuk już mamy. Trochę za wielki worek wziąłem.
Marcin 87 z Pułtuska. Chyba wiem, co czuję, kiedy o poranku spaceruję. Ja spaceruję wieczorem z moim plastikowym worem. <laughs> Ale lubię coś takiego, że się idzie na zewnątrz domu swego. Fajnie. Powietrze świeże, człowiek dotleniony. Troszkę od komórki oderwany, chociaż nie całkiem, ponieważ nagrywam komórką. No i tak, jak już wspominałem, z tym moim kanałem, nie? Chciałbym od nowego roku przejść do formuły tylko złomowej. Złom i puszki i różne takie tematy około złomowo-puszkowe, tak? Czyli wiecie, puszka mnie fascynuje, to wiecie. No i bo jest to jak towar w markecie, nie? Po prostu podnosimy i sprzedajemy. Nie musimy nawet tego deptać ani gnieść. Do worka i do skupu złomu. Każdy potrafi to zrobić, moi drodzy. Każdy, kto by chciał. Każdy może. Wiecie, miałem na weekend ambitne plany. Miał być akumulator z Kadika wyciągany, w sobotę odpalany. Złom miał być zawieziony do skupu. Ale nic z tego nie wyszło z powodu roboty, a właściwie zmęczenia. Mam stare auto mi dali, wiecie. Ja znam tą taktykę tych firm transportowych. Przychodzi nowy kierowca, dają mu najstarszego sztrucla, jaki jest na firmie. Kiedy się podda, to się podda, to selekcja. A jak się nie podda, to znaczy, że chce mu się pracować, nie? <laughs> No i mam stare auto, wiecie, i ono strasznie huczy. Głośne jest. Jest już stary. Ma prawie milion najechane. No i głośny jest ten samochód i jedziesz po prostu, może jest ci ciepło i tak dalej, na głowę nie pada, ale muzyka z silnika jest dość głośna dla pracownika. Jestem w parku, gdzie nie ma oświetlenia, ale dokonamy teraz wzbogacenia się o parę groszy. Latarkę sobie zmniejszyłem, światełko na słabsze, żeby dłużej wytrzymała. Tak, a propos mojego kanału, mógłbyś dać subika, co? Daj subika, oglądasz. Wiesz, ja staram się robić co mogę, aby nie iść poza pomogę, nie? <laughs> Daj subika zawodowemu, to ci zależy. To nic nie kosztuje, nie? A mnie to ratuje. Także, no, za duży worek wziąłem, widzicie? Za ciepło się ubrałem, bo myślałem, że jest zimno. Straszyli mnie, że wiatr wieje straszny. A tu nie ma strasznego wiatru za bardzo.
Tylko pieniądze. Ludzie powyrzucali. Idziemy dalej. Jeszcze tam jeden paśnik mały jest. Może coś będzie i do domu już na kolację trzeba iść, moi drodzy. Do pracy się szykować. W pracy jutro nowe możliwości, nowe wyzwania. Zobaczymy, gdzie będziemy po kraju krążyć. A jest puszeczka, proszę bardzo. O, głębokie te kosze. Ale jakoś to znoszę. Ja jak kupuję napój, to do końca piję. To chyba niedobre musi być. Skoro nie dopijają. Ale dobrze, że puszki wyrzucają, nie? Czytałem sobie dzisiaj komentarze pod filmami nakręconymi na mój temat przez niektórych twórców. <clears throat> Ja też nakręciłem jeden czy dwa filmiki na czyjś temat. No i czytałem tam komentarze, wiecie. I dużo ludzi liczyło na to, że mój kanał zniknie, że już się nie podniosę, że już jestem załatwiony, że wyżej nie polecę i tak dalej. Taka jest w narodzie, wiecie. Mentalność. Jak jakiś kanał mi się nie podoba, to tam nie wchodzę i go nie oglądam, i go nie wspieram. A jak mi się podoba, to wspieram, nie? A jak się mi nie podoba, to po prostu... No ale wiecie, jak to jest, nie? W kraju, w którym kupuje się auto głównie po to, aby mieć lepsze niż ma sąsiad. No i od nowego roku już żadnych kanałów nie będę promował, ponieważ nie zawsze warto, wiecie? Nie zawsze warto. O! Tylko to powiedziałem i dobrobytu doznałem. Także jeszcze w tym roku chciałbym zaproponować Wam kanał. Niektórzy go znają oczywiście, ale mało tam zaglądają. Chłopak młody zajmuje się demontażem. Kupił sobie kolowarkę ostatnio. Taki ma jakiś tam warsztacik u siebie. Fajnie się to ogląda. Nazywa się to Na rowerze zbieram złom. Zajrzał do mnie. Nie wstydził się. I zostawił jakiś komentarzyk, więc ja myślę sobie, że warto go polecić. Na rowerze zbieram złom. Pod filmem umieszczę link do tego kanału, abyście zajrzeli tam pomału. Dobra, zawodowy, zostaw tego kosza. Raz, dwa, trzy, pięć sztuk alu grosza. Gdy ciemno jest na dworze, każdy puszki zbierać może. Powoli kończymy, moi drodzy. Nie chcę wam zajmować dużo czasu. Trochę robimy ambarasu.
I tak, z nowym rokiem, jak już wspomniałem, nowa jakość na kanale. Zbieranie złomu, puszek, sprzedawanie pieniędzy, liczenie, zarabianie. Takie tam będą historie różne. A na razie kuku, jest. Oczywiście. O, no to sięgamy i wyciągamy. Jeszcze, jak już wspominałem, muszę zakończyć historie dziwne na moim kanale. Dziwne, ale prawdziwe. No i ruszymy już bardziej tak złomowo. Nie chce mi się do roboty iść. Wiem, że wam też się nie chce, ale udajecie wszyscy pracowitych przed innymi. Ale tak w głębi duszy, w głębi serca każdy z was pospałby do południa, co? A, szczególnie w zimę. Kuku, pusto. No i tu ostatni paśniczek. Ja jestem przynajmniej szczery, nie? Mówię to, co myślę. Ja bym sobie pospał, zamiast pracować w transportowym przemyśle. O! Doszliśmy do końca filmiku przy tym Kadiku i chcę powiedzieć jedną ważną rzecz odnośnie tego auta, ponieważ to nie jest mój samochód. Ten samochód należy do widzów tego kanału, którzy byli tak mili i na zbiórkę na niego grosz jakiś wpłacili. Więc tutaj uroczyście obiecuję, że go wyremontuję, doprowadzę go do stanu prawnego, takiego, wiecie, zgodnego, żeby wszystko było legalnie, no bo nie jest na razie, z powodów finansowych i tak dalej. Jest tam pełno złomu, trzeba go wywieźć i padł akumulator, więc to wszystko ogarniemy, moi drodzy, i od nowego roku rozpoczniemy zbieranie złomu w paśnikach Polski Południowej. Tak to widzę, moi drodzy, i niech nam się to wszystko uda. Ja wierzę mocno w cuda, także cudem było zakończenie tej zbiórki, wiecie, która się wczoraj zakończyła pomyślnie. Trochę mało powietrza, ale trzyma. Stare mogą być wentyle, wiecie. No, jeszcze nie jest z nim tak źle. Gorsze widywałem w ruchu. Także tutaj jest taki mały magazyn puszkowy na razie. A z tyłu złom, tutaj puchy. No i wiecie, czasu mało na to wszystko, także ja bym wolał do roboty nie chodzić, szczerze mówiąc, zająć się kanałem i żyć z kanału. A to wszystko zależy od ciebie, pomału. Daj subika, napisz komentarz, a będzie dobrze. Obejrzyj reklamy. Nie, te długie nie musisz, ale te niektóre chociaż. No i możemy ten kanał rozwijać dalej. Zbierać złom, bawić się dobrze.
No i jakoś to będzie, nie? <laughs> Wszystkiego dobrego od zawodowego. Roztaczam wizję moją przyszłości, a czy się spełni, to zależy w dużej mierze od Was. Do następnego tygodnia pracy udanego.